Witam wszystkich widzów tego kanału. Po prostu moje nazwisko Włodzimierz Knurowski, rolnik z Małopolski, który już od dwudziestego drugiego grudnia pikietuje tu przed siedzibą rzekomego naszego prezydenta, bo mówił, że jest prezydentem wszystkich Polaków. I jak widać, gdyby był rzeczywistym, prawdziwym Polakiem, to ten protest by już był dawno zakończony. Nie wiem, jak długo jeszcze to potrwa. Na pewno wszyscy znają moją sytuację, a, ale do, dla, dla przypomnienia, dla przypomnienia podam, że walczę z, z obcym kapitałem, który czwartego grudnia minęło dwadzieścia lat wywozi dochód z kraju.
Ja zrobię zdjęcie, dobrze?
To jest obcy kapitał Carlsberg Okocim. I nie tylko on, bo całość kapitału obcego wywozi przeszło pięćset miliardów złotych z kraju. Nikt temu nie może zapobiec, a w rzeczywistości rząd nasz, rzekomy też i rząd nasz polski. Morawiecki robi to celowo, sprowadzając jeszcze większą ilość e, obcego kapitału, a nasz rzekomy prezydent obiecuje i obiecał w Izraelu, że obcy kapitał, jeżeli przyjedzie do Polski, będzie zwolniony z opłat na piętnaście lat, z podatków. Więc ja się pytam, jak długo będzie niszczony ten kraj? Polacy, musimy zrozumieć, że tylko w naszej mocy, w naszych siłach jest to, byśmy ten kraj odzyskali dla naszych dzieci, wnuków, dla nas wszystkich Polaków, bo to naród polski jest właścicielem ziem i majątku.
Dzień dobry, panie Włodzimierzu.
Dzień dobry, dzień dobry, panie Zieliński.
Dzień dobry. To, to, to jest imponujące i pan ciągle stoi z tą sprawą, prawda? I ona ciągle jest aktualna.
Bez rezultatów jak do tego czasu, czterdzieści dni.
Ale proszę pana, budzi pan sumienia ludzi i ja to widzę.
Tak.
I za to panu serdecznie chcę podziękować w imieniu społeczeństwa, że pan przypomina te wszystkie niegodziwości, które ustrojowo wystąpiły. Widzę, że pan tu rozszerzył swoje spojrzenie i personalnie na tych niegodziwych sędziów. I tutaj pan dyskutuje z ustawą dziesięć sześćdziesiąt sześć i cztery cztery siedem, bo to bardzo, bardzo istotny problem w tej chwili się pojawił. To mienie kadukowe, bo to kadukowe mienie, mienie bezspadkowe jest, być może stanie się, stanie się własnością nieokreślonej grupy personalnej żydowskiej na całym świecie. Chciałbym tylko powiedzieć, że oni chcą te pieniądze przeznaczyć na walkę ze, z, z antysemityzmem, z Holokaustem. A Polska, jak mało który kraj na świecie, otacza opieką sprawy społeczności żydowskiej i kultywuje zbrodnie Holokaustu.
To jest niesprawiedliwe wielokrotnie, tak jak i pana sprawa nie jest sprawiedliwie. Panie Włodzimierzu, widziałem pana wczoraj też na demonstracji i widziałem, że miał pan uznanie wśród zgromadzonego społeczeństwa, mówiąc o tych wszystkich sprawach. Więc ja nie wiem, jak to spogląda. Ile to dni już...
No jest już ponad sto czterdzieści dni. Stoję od dwudziestego drugiego grudnia.
A to gratuluję panu, bo pan swoisty rekord świata pobił tutaj przed Pałacem Prezydenckim. Jeśli pan jeszcze trochę wytrzyma, to prawdopodobnie stanie się pan zaczynkiem rewolucji społecznej.
No tu musi naród zrozumieć, że my nie jesteśmy nikomu nic winni, że to świat i narody są winne narodowi polskiemu za przelaną krew podczas drugiej wojny światowej.
Tu nawet, nawet w polskiej kulturze i obyczaju jest taki gest, który pokazuje figa z makiem.
Figa z makiem.
Tyle jesteśmy winni wszystkim szubrawcom na całym świecie za postawę narodową w czasie drugiej wojny światowej i po czterdziestym czwartym roku.
Dla tych, co mówią, że im się należy.
Ja chciałbym jeszcze tylko dodać, też mam osobiste urazy, bo tutaj dziewiątą rocznicę i sto ósmą miesięcznicę postawiliśmy krzyż, który przypominał krzyż ten, który został postawiony przez harcerzy. I ten krzyż nie, nie, nie wiadomo z jakiego powodu został gdzieś wyniesiony, zatracony. Wychodzę, szukam i nie potrafię znaleźć sprawcy tego haniebnego czynu. I ja chciałbym panu powiedzieć, że tutaj, skoro pan ma ten gest w stosunku do krakowskiego przedmieścia, w stosunku do poświęceń, w stosunku do ideałów, to ja bym pana poprosił, czy mógłby pan w imieniu nas wszystkich, którzy tutaj ten krzyż ostatnio utracili, czy mógłby pan dołączyć krzyż jako swojego rodzaju wotum poświęcenia, wotum zaufania i Matce Boskiej, i jednocześnie Panu Bogu i naszej polskiej kulturze za to, co się w tej chwili wyrabia, bo bądź co bądź to te akty agresji, które są kierowane pod adresem narodu polskiego, społeczeństwa polskiego i tych wszystkich, którzy mają Boga w sercu, to jest nie do przyjęcia. To jest nie do przyjęcia.
Jest nie do przyjęcia nie
Istotnie, stojąc tutaj w publicznym miejscu, protestuję, ja protestuję, Włodzimierz Knurowski także protestuje, nie może takiego porządku być w ojczyźnie naszej, żeby byle kto z jakich, byle jakich powodów urągał naszym świętościom. Tego nie może być. Jeżeli się nie pozbędziemy tych wszystkich przywar, to przestaniemy istnieć jako naród. A jeszcze gorzej, że gdyby koniec końcem Unia Europejska całkowicie przejęła władzę nad Polską, to tutaj ministrami będą komisarze i doprowadzą do rozkładu administracyjnego Polski.
jako naród, tak.
Nie będziemy mieli ojczyzny na własne życzenie. Jeszcze raz apeluję do wszystkich, miejcie świadomość, bo mamy tylko jedną Polskę i tą Polskę, którą wywalczyły pokolenia.
Jedną ojczyznę, matkę naszą.
Pokolenia jesteśmy spadkobiercami. Nie wolno szastać takim dobrem narodowym jak ojczyzna.
Ja chciał jeszcze jedno nadmienić, że przecież już niektóre służby, jak S O P trzeciego maja, sopista, gdy modliłem się w kościele, w katedrze, podszedł do mnie i zwrócił mi uwagę, żebym opuścił ławkę. Ja mu powiedziałem, że ja w kościele przyszedłem się modlić, a on mi na to, ja jestem ateistą, a z pana jest gnój i gówno. A ja mu na to, jak jestem gówno, to się z tego nie ruszę i zrobię dużo smrodu. I postanowiono mnie usunąć z kościoła siłą. Wezwano policję i policji...
A to prawda?
I po...
Prawda, że pana usunęli?
Tak, tak, prawda, prawda, prawda.
Nie? Siłą?
Po prostu dwóch policjantów wzięło mnie pod pachy i wy, wyprowadziło z kościoła.
A czy dokument jakiś został sporządzony w tej sprawie?
Na razie jeszcze nie, ale na pewno policja, policja sporządziła,
Niemniej, jeśli tak jest, to ja naprawdę jestem bardzo zdziwiony pod adresem proboszcza tej, tego kościoła i tego społeczeństwa, które tam w jakiś sposób kultywuje sprawy narodowe. Nie wolno. Pan Włodzimierz Knurowski ma pełne prawo bytowania w kościele z intencją modlitwy, z intencją myśli o ojczyźnie, o dobrze narodu i o tym wszystkim, co Polskę stanowi. Nie wolno tak, tak nie wolno.
je, jeżeli przedstawiciele służb ochrony państwa wyrażają się w, do mnie w taki sposób, że on jest ateistą, a ja jestem gnojem i gównem, to jak traktuje się naród nasz polski? Niedługo będziemy całkowicie zmazani z mapy świata. Polacy, musimy zjednoczyć siły. Tylko nieustanna walka i pokazywanie, jak nasi ojcowie walczyli o tą ziemię, może doprowadzić do sukcesu i zwycięstwa
Ten, ten zapis, który tutaj jest, jest zapisem bardzo kontrowersyjnym, bo w tej chwili faktycznie wobec polityki globalnej Rosji jesteśmy w sytuacji bardzo niekorzystnej politycznie. Tylko natomiast jeśli tu przyjdzie obca wojsko i zostanie zainstalowane, to ja się pytam, że gdyby zaistniał konflikt między społeczeństwem żydowskim w kontekście cztery cztery siedem i społeczeństwa polskiego, komu by przynieśli pomoc wojska tutaj znajdujące się na terenie Rzeczypospolitej?
Na, naszego kraju.
Zapewne nie nam, nie Polakom.
Nie Polakom. Ja jestem w stu procentach pewny, że my Polacy będziemy zlikwidowani, jeśli wejdą tu wojska.
I to, i to powinni wszyscy rozważać, że ten interes, ten, ten interes, ten interes do końca nie służy interesom Polski.
Dziękujemy. Sprzed Pałacu Prezydenckiego rozmawiał Włodzimierz Knurowski i Zielejski Janusz.
Dziękuję też, też dziękuję. Dziękuję.
Ja to...
Obrońca krzyża.
My, my pomagamy Włodkowi, bo widzimy moralny aspekt tej całej sprawy. I jednocześnie apeluję, jak ktokolwiek wiedział, ktokolwiek wie, proszę nam ten krzyż zwrócić. Ten krzyż ma swoje mocowania i jednocześnie spełnia funkcję misyjną sprawy pamięci o Smoleńsku.
Ja jeszcze mam jeden apel. Jeśli ktoś trzeciego maja w katedrze zrobił jakieś zdjęcia lub sfilmował tą sytuację, jak S O P ze mną rozmawia i jak wyprowadza mnie z kościoła policja, bardzo proszę, by takie zdjęcia umieścił na mojej stronie internetowej pod hasłem w knurowski małpa o p kropka p l. Jeszcze raz was proszę i apeluję do was. Pokażcie, że jesteście Polakami, bo wiem, że niektórzy nagrywali tą sytuację.
Jeszcze, jeśli, skoro jestem, to dodam, tu, tu, tu demonstrowali hodowcy. Miałem tę możliwość i rozmawiałem z tym szczurkiem, który wszedł na pomnik i kategorycznie zabroniłem mu, aby swoje personalne anse, swoje personalne urazy nigdy nie łączył z interesem narodowym. To ludzie, którzy poginęli za ojczyznę, to ludzie, którzy oddali życie w narodowej sprawie, mają prawo i mieć szacunek. Mają prawo mieć swoje miejsce w historii i jednocześnie nie powinni podlegać elementom propagandy. Szczurku, nie wchodź na pomnik. Pamiętaj, ten pomnik jest naszym dobrem narodowym. Służy dziewięćdziesięciu sześciu osobom, którzy zginęli dziesiątego dnia kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku, w siedemdziesiątą rocznicę zbrodni katyńskiej. Pamiętaj, to jest świętość narodowa i nie depcze się butami świętości narodowej. Jeszcze raz upominam cię, nie wchodź na pomnik, nie rób z tego powodu highlightu.